Siemanko widzowie, zanim zaczniemy ten odcinek, no to śpieszę z wyjaśnieniami, czemu dodałem ten odcinek, gdyż usunęli tą mapę, czyli chodzi o mapę Transit, o mapkę z tym pociągiem takim, co przejeżdżał i można było zginąć. Podobno w tej, w plikach tej gry umieszczono napis taki jak Gigacat. Pewnie się domyślacie, o co chodzi, no bo tutaj zostanie wypikane to słowo. No i ponoć zawierała elementy naruszające prawa autorskie, podobno z gry Stray, czyli tej gierki z tym kotem, co się łaziło kotem w takim zapomnianym świecie jakby, czy jak to się tam nazywa. Zdecydowałem się dodać ten odcinek tylko i wyłącznie dlatego, że była tam na przykład ta akcja. Co? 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 No i wiele różnych śmiesznych elementów, które mam nadzieję, że wam się spodobają. Zapraszam. Cześć, siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Czery Gamer, ze mną jest Santiago.
Dzień dobry, dzień dobry, widzowie. Łapeczkę w górę zostaw, drogi widzu. Dzisiaj gramy skrzydlaka na mapie, gdzie może nas przejechać pociąg. To jest taki fun fact, że dodali coś takiego.
No i na, raczej na sto procent przegramy ten mecz, bo ja chcę zostać, nie wiem jak ty, ale ja chcę zostać rozkurwiony przez ten pociąg w szczępy dosłownie, nie? <laughs> I to się musi wydarzyć.
O, możemy tu popróbować.
Się... Co?
Ej, jak zaakceptowałem!
Coś tu diabał? To nieźle, w ogóle pokaż mi te przywieszki tutaj, ten, no kurwa mać, <laughs> co to kurwa jest? Gdzie jest to jądro? Które to jest to jajo, co mi wysłałeś?
Ty, wywalili to? Nie, jest, jest, jest. Różowe z takim, ten, kółkiem.
A tu jest oko! Kurwa, oko to jest do chuja.
<laughs>
Ale kurwa saszeta! Ja pierdolę, ty normalnie chłopie, ty można sobie jądro zawiesić na broni, co jest? Ten liquid to jest fajny, ten no rzeczywiście jedy, jedyny taki...
Fajne jest.
O kurde, <laughs> zajebiste. Można sobie pomachać. A tu z tego, co tam czytałem, to jakieś paterny są na to różne, nie?
No tak.
Kolory. Partnerem odcinka jest C S G O Skins, strona do otwierania lootboxów ze skinami do gry Counter-Strike. Z kodem C Z G otrzymujesz plus dziesięć procent do depozytu oraz darmowe dwa złote dziesięć groszy na start. Oprócz bonusów, korzystając z mojego kodu, masz szansę wygrać wspaniałe prezenty w postaci skinów. Jak widzisz, kilku zwycięzców już mamy i to nawet podwójnych, więc spiesz się i nie daj ich zgarnąć sobie sprzed nosa. Na stronie możesz otwierać skrzynki, wymieniać skiny, tworzyć bitwy w przeróżnych trybach, brać udział w ciekawych eventach i wiele, wiele więcej. Lecz pamiętaj widzu, strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. A jeśli aktywnie korzystasz z mojego kodu C Z G, daj o tym znać na moim Discordzie, a będziesz mógł zgarnąć fajne nagrody. Dzięki za uwagę, lecimy dalej. Ty, to są jakieś Indie!
Chodź spokojnie, spokojnie, chodź za mną.
Biegnę. Ej, bez... Stop! Spierdalam! Uciekaj, nie blokuj! Kurwa, trąbi na mnie, człowieku! <laughs>
<laughs> Z, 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 Intercity kursuje.
Ja, zajebiste.
Tak, dokładnie.
Ty, to jest ta aleja, nie wiem, czy widziałeś u youtuberów, którzy, to chyba w Indiach. Co jest ta handlowa, oni tam handlują normalnie i na czas kurwa przejazdu pociągu się zwijają. Jak nie zapomnę, widzowie, to wrzucę tutaj urywek, nie? Jak mi się to uda znaleźć.
No dobra. Okej. To chodźmy na pociąg. Jest za pociągiem, za pociągiem jest od razu. Z lewej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej będzie.
Patrz, patrz, patrz. Leży?
Gdzieś? Jest do lewej, do lewej. Chyba. A nie!
Leży.
Co ty jesteś, cheater bonzo? Co to ma być?
<laughs> Haker! Kurwa, no nie. Ej, ty kurwo!
No, nic ci nie zrobiłem, kurwo!
Dźgnąłeś mnie.
O stary! Po pociągu da się skakać.
Co ty gadasz? No i wyje... Co?
Patrz, gdzie jestem.
A, bo ty żeś mnie dźgnął, kurwo! I mnie zabił za pierwszym razem.
Uuu, jak soczyście.
Uuu, uuu. Fajna mapa. W ogóle fajny klimat, bo jest tak ciemno w chuj.
No, a pojedziemy do Indii wspólnie?
No możemy, pewnie. Zawsze chciałem zjeść street fooda, gdzie kurwa chłop paznokciem kroi szynkę. Jadę do nich! Rozkurwam ich!
Tu do lewej, ja też jadę.
Jest tu! Biegnę! <laughs> Lecę do niego, rozjebię go! <laughs> Chodź tu, trzymajcie mnie, kurwa. Oła! Ej, tu, to jest mapa for fun fest, nie? Może się tak bawić. Wyjebane zwycięstwo. Jest, jest! Jest po lewo, po lewo, po lewo u góry, no. Tu. Był tu.
Prawie.
Dobrze.
Fajny ten motyw pociągu, można po nim skakać.
Kurde, takie, fa takie fajne rzeczy, a nie włączyłem nagrywania.
Pierdolisz.
No.
Żartujesz sobie.
<laughs> Nie, teraz dopiero włączyłem. Cześć, siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Nie. <laughs>
Żartuję. <laughs>
Tak myślałem, tak myślałem. Nie byłoby u ciebie zaskoczenia, tylko byłoby wkurwienie.
I wyzwiska.
Od razu się skapnąłem.
Uuu.
Ty, jak, jaki ten?
Ej, chłop!
Co my żeśmy odjebali? <laughs>
Co on odjebał? Skąd on się tam wziął?
Oj, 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 A W P w sajdzie. I last A W P w bombsite.
Chłop, kurwa, kampi, gra wupą na kurwa skrzydlaku, nie? Nie wytrzymam.
Na mapie z pociągiem.
Na, napisz do niego, are you playing with A W P on mapa z pociągiem?
<laughs> Zaraz mu tak napiszę.
<laughs> Jest tu.
Drugi A W P gra. No i najsik. I wszystko w temacie.
No ja se wezmę teraz A W P on mapa z pociągiem. Ale jaki boost w ogóle jest dojebany z tego pociągu, co?
Ty, bo pociąg! Rozdupcy mnie! Rozchuj mnie! Skitrałem się. Zapomniałem, że pociąg jedzie tędy.
<laughs>
Intercity kursuje, a ja na torach.
A ja przejeżdżając typowi wypierdoliłem.
Ej, plec, lewo, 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 lewo.
Leży.
Skampiony.
Ej, dawaj, walimy trickshota, chłopie, boosta z pociągu, nie? Słychać, słychać gdzieś tu, no?
Wychodził gdzieś tam, słychać.
Tutaj jest.
Leży.
A kurwa, dostał chyba w nogę.
Ory!
Ej, jak szybko tam był. osiemdziesiąt pięć dostał.
Aj. Jeszcze gości napisze easy.
<laughs> Easy napisał, nie? No dobra, teraz kurde, jak tak szybko wejść do pociągu tak jak oni? Da, you try hard on map with on pociąg here, on mapa here. <laughs>
O nie, dwóch! Kurwa, ja <laughs> jadę po drabinie, a tam dwóch gości.
Co? Co? Co?
Ty jesteś nienormalny, ty jesteś...
Ty, ty widziałeś?
Widziałem to.
Widziałeś to, kurwa?
Dobra, to musi być na początku odcinka, nie, ja nie mam pytań. Łapka w górę. <laughs>
Ja pierdolę, ty, ale trickshot, chłopie.
Co to było?
Dwóch tutaj. Ty, ty kurwo! Biegną do mnie.
<laughs>
Kurwa, jaki psychol. Ty on podskakuje tu.
Skąd?
Kurwa! Psychol! On pobiegł. Dobra, pobiegł.
<laughs> Chciał...
Co się stało? Pociąg rozwał?
Ja byłem na pociągu i robiłem bady chłopa i on nad górę patrzył zamiast na to, że pociąg jedzie.
<laughs> Uuu, ale ładny, ładny rynna nejdzik.
Ory! Spalony. Dwóch tam jest. <laughs>
Tu się da?
Dawaj na pociąg, będzie zaraz drugi kursował. Do Śląskie Koleje. O, jedzie, jedzie.
Jedzie, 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 słyszę. No szybciej, kurwo!
O, jedzie.
<laughs> Mocny.
Wow, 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 wow.
Wypierdale.
Nie masz chyba czasu.
Nie mam, no, nie mam defa.
Mhm.
A no jest.
Czasu mało.
Co jest? Ty gdzie on kurwa był?
Aha! Dobra, jeden jest.
Drugi też tam jest, uważaj.
Lecę na niego.
Oj, ładnie.
Masz pemkę.
Emeczkę przyjmę chętnie. Z tyłu, z tyłu. Jeden na pewno.
Może z respa naszego?
Ta, to... No i jest.
Easy. Tak.
<laughs> Widzowie, widzowie, dziękuję, bo <laughs> łapeczka w chuj.
Dzięki widzowie za oglądanie. Łapeczka.
Łapeczka, widzowie, S, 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 S.
Łapeczka. <laughs>
Uff, przepraszam was, mordeczki, musiałem, musiałem. Dziękuję bardzo, widzowie, za obejrzenie tego odcinka. Ta mapa mi się dużo bardziej podoba. No i ten shot był nie, no niemiłosierny. Także łapeczka, komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, na razie. Elu!
Do zobaczenia.